Wśród pacjentów stale rośnie świadomość dotycząca zdrowia, dbania o siebie w każdym aspekcie, a także świadomość odnośnie wpływu braków zębowych czy ogólnego stanu jamy ustnej na zdrowie. Wielu pacjentów ma już świadomość, że implanty są sprawdzonym i bezpiecznym rozwiązaniem w przypadku utraty zębów. Jednak należy podkreślić, że aby implanty służyły nam przez wiele lat, trzeba się odpowiednio przygotować do zabiegu wszczepienia implantów, a także odpowiednio potem o nie dbać. To razem z wyborem odpowiedniego miejsca wszczepienia implantów są trzy kluczowe składniki sukcesu trwałej implantacji. A czy po implantacji mogą wystąpić komplikacje? Tak, wszczepienie implantów to zabieg, więc zawsze należy się z tym liczyć. Jednak w dzisiejszym odcinku opowiem o tym, jak zapobiec ewentualnym problemom, aby móc cieszyć się zdrowym i pięknym uśmiechem przez długie lata. Zacznę od omówienia przyczyn najczęściej występujących komplikacji, a następnie przedstawię Wam moje sposoby zapobiegania ich występowaniu. Najczęstsze komplikacje po implantacji to stany zapalne w miejscu implantacji. Ich przyczyną może być nieodpowiednia higiena jamy ustnej, nieprawidłowe gojenie się rany, na przykład z powodu rozejścia się szwów, osłabiona odporność pacjenta sprzyjająca infekcjom. Odrzucenie implantu spowodowane reakcją immunologiczną organizmu, dzieje się tak, gdy organizm traktuje implant jako ciało obce, lub infekcją wokół miejsca implantacji. Kolejnym rodzajem komplikacji może być podrażnienie nerwów przez umieszczenie implantu zbyt blisko nich lub w wyniku błędu podczas procedury chirurgicznej. Problemy z odbudową zębów na implantach, czyli pracą protetyczną opartą na implantach. Tego typu problemy są najczęściej spowodowane nieprawidłowym umiejscowieniem implantów lub zbyt słabą integracją implantu z kością. To pierwsze utrudnia prawidłowe dopasowanie protezy, a to drugie wpływa na jej stabilność i funkcjonalność. Ostatnią z najczęściej występujących komplikacji po implantacji jest utrata kości wokół implantu, spowodowana infekcją bakteryjną wokół implantu, nadmierną siłą żucia lub niewłaściwą okluzją powodującą nadmierne obciążenie implantu, palenie tytoniu, które może zaburzać przepływ krwi w dziąsłach i kościach, wpływając negatywnie na gojenie i utrzymanie kości. Brzmi to poważnie, bo faktycznie komplikacje po implantacji mogą być dla pacjenta bardzo uciążliwe, dlatego właśnie przez lata mojej edukacji i praktyki zawodowej skupiam się przede wszystkim na tym, aby leczyć w taki sposób, by wszczepione przeze mnie implanty służyły prawidłowo długie lata. I mam tu na myśli nie tylko ciągłe doskonalenie technik moich i pozostałego zespołu medycznego, ale również edukację moich pacjentów, aby byli w pełni świadomi, co ma pozytywny wpływ na ich nowe zęby, a co im może zaszkodzić. Jak w takim razie zapobiegać komplikacjom?
Ryzyko komplikacji po implantacji możemy zminimalizować jeszcze przed samym zabiegiem, odpowiednio się do niego przygotowując. Przed zabiegiem implantologicznym kluczowe jest, abyś wybrał odpowiedniego lekarza, który stale się rozwija w tej dziedzinie, jest doświadczony i codziennie przeprowadza zabiegi wszczepiania implantów. Taki lekarz spotyka się z różnymi, często niestandardowymi przypadkami, które po pewnym czasie nie stanowią już dla niego problemu. Więcej na temat tego, czym kierować się wybierając gabinet, opowiadam w tym odcinku. Bardzo ważne jest też dokładne zaplanowanie samego zabiegu, dlatego niezbędna w tym celu jest konsultacja i pogłębiona diagnostyka. Podczas konsultacji lekarz weryfikuje ogólny stan zdrowia pacjenta, dzięki czemu w przypadku chorób ogólnoustrojowych może odpowiednio wcześnie zareagować i wdrożyć właściwe środki zapobiegawcze, tak aby dostosować leczenie do potrzeb pacjenta. Dodatkowo dzięki szczegółowej diagnostyce, wykonaniu tomografii komputerowej oraz skanów trzy D, lekarz już przed zabiegiem może ocenić przebieg nerwów, stan kości oraz zaplanować dokładną pozycję umieszczenia w niej implantu. Cyfrowa stomatologia pozwala nam uniknąć błędów oraz przyszłych komplikacji, ponieważ dzięki niej wiemy na przykład, czy potrzebna jest odbudowa kości oraz w jakiej pozycji zaplanować implanty, aby estetycznie i funkcjonalnie osadzić na nich nowe zęby. O planowaniu wstecznym i o tym, jak technologia odmieniła naszą codzienną pracę, wspominałem już nieraz i pewnie jeszcze będę do tego tematu wracać. Kolejnym ważnym aspektem, aby uniknąć komplikacji po zabiegu, jest wykluczenie wszystkich stanów zapalnych w jamie ustnej jeszcze przed jego rozpoczęciem. Jeśli w Twojej jamie ustnej występuje próchnica, kamień, osad lub stany zapalne, należy wszystkie te ogniska usunąć. W ten sposób minimalizujemy ryzyko wystąpienia powikłań pozabiegowych. Dlaczego? Ponieważ bakterie, które krążą po organizmie, mogą przyczyniać się do braku integracji implantu z kością lub do jego utraty w późniejszym etapie. Jeśli już o bakteriach mowa, to gabinet powinien być również odpowiednio przygotowany do zabiegu. Zabieg implantologiczny powinien być przeprowadzony według najwyższych standardów aseptyki, czyli zachowania warunków sterylnych. Przy zachowaniu jałowości pola zabiegowego, narzędzi oraz osób pracujących bezpośrednio przy zabiegu, wykluczamy ryzyko zainfekowania miejsca implantacji. Niech nie zdziwi więc Was fakt, jak zostaniecie okryci chustami chirurgicznymi, a my lekarze będziemy wyglądać jak chirurdzy na filmach. To wszystko dla Waszego bezpieczeństwa. Równie ważne jest suplementowanie się witaminami, które wzmacniają ogólną kondycję organizmu, ale także wspomagają proces integracji implantów z kością. Szerzej na ten temat mówiłem w filmie dedykowanym temu tematowi. Istotnym punktem na mojej liście w celu zapobiegania komplikacjom jest również wdrożenie odpowiedniej farmakologii przed zabiegiem. Środki, które moi pacjenci przyjmują, zmniejszają stany zapalne i wspomagają proces gojenia się kości. Wszystkie leki oraz ich przeznaczenie omówiłem w filmie dotyczącym zaleceń przed- i pozabiegowych, do którego obejrzenia serdecznie zachęcam.
Temat dość złożony, ale mogę śmiało stwierdzić, że wprowadzenie odpowiednich leków zmieniło reguły gry. Jeśli jesteśmy przy komplikacjach, to nie sposób nie wspomnieć o materiałach, z jakich wykonane są implanty i możliwych reakcjach na zawarte w nich związki. Ostatnio coraz bardziej powszechnym tematem są implanty cyrkonowe i ich porównywanie z implantami tytanowymi, obecnie najczęściej stosowanymi. Ja również zgłębiłem ten temat. Badania naukowe wykazują pełną biokompatybilność implantów tytanowych z organizmem. Jednocześnie występują osoby, które mogą być uczulone na ten stop lub na konkretny pierwiastek. Jeżeli u pacjenta występuje takie prawdopodobieństwo albo występują u niego różne objawy alergiczne, zalecane są badania na alergię na tytan. W przypadku wyniku pozytywnego, alternatywnie pacjentowi można zaproponować rozwiązania oparte na implantach cyrkonowych, które nie wywołują żadnych reakcji alergicznych. Dlaczego nie od razu cyrkon? Głównie przez wzgląd na ograniczone póki co możliwości implantów cyrkonowych. Jeżeli jesteś zainteresowany dokładnym porównaniem obu materiałów, zapraszam Cię do obejrzenia tego odcinka. Wróćmy jednak do możliwych komplikacji po implantacji. Poza wymienionymi metodami zapobiegania występowaniu powikłań, istnieją również nowoczesne podejścia do minimalizacji ryzyka, takie jak innowacyjne techniki implantacji, na przykład implantacja natychmiastowa, czy techniki minimalnie inwazyjne. Od wielu lat zgłębiam te metody, w tym wiedzę na temat koncepcji Zero Bone Loss, a prościej mówiąc braku utraty kości wokół implantu i zapobieganiu utraty implantów u pacjentów. Dzięki wielu szkoleniom u profesorów na całym świecie poznałem techniki, dzięki którym z powodzeniem wdrażam tą koncepcję. Natychmiastowa implantacja jest jedną z nich. Polega ona na tym, że podczas zabiegu usuwania zębów od razu wszczepiam implanty. W standardowych procedurach po usunięciu zębów czeka się kilka tygodni na wygojenie tego miejsca. Podczas gojenia niestety dochodzi do zaniku kości, ponieważ kość nie zanika tylko wtedy, kiedy jest obciążana. Dodatkowo przy standardowej odroczonej procedurze wielokrotnie naruszamy tkanki miękkie, przez co zwiększamy ryzyko komplikacji. Implantacja natychmiastowa wydaje się zatem doskonałym rozwiązaniem. Pacjent nie traci kości i minimalizujemy inwazyjność zabiegów, a w konsekwencji ryzyko powstania komplikacji. I faktycznie tak jest, a ja osobiście jestem wielkim fanem tej metody. Wszystkie powyżej omówione tematy to to, co możemy zrobić przed zabiegiem, w jego trakcie i zaraz po nim. A co w trakcie gojenia się i później? W pierwszych dniach po zabiegu również kluczowe jest przestrzeganie wspomnianych już zaleceń pozabiegowych, z których najważniejsze jest stosowanie środków farmakologicznych według wskazań lekarza, odpowiednie dbanie o higienę jamy ustnej, stosowanie miękkiej szczoteczki przeznaczonej do pielęgnacji pozabiegowej, stosowanie płynów do płukania jamy ustnej zawierających chlorheksydynę, która ma działanie antybakteryjne i wspomaga proces gojenia, Unikanie przeciążania okolicy pozabiegowej, czyli na przykład gryzienia twardych pokarmów, unikanie tytoniu i alkoholu, które powodują mniejszą zdolność tkanek do gojenia się. Ten punkt rekomenduję wdrożyć na stałe do swojego życia. Niestety komplikacje mogą pojawić się także po integracji implantów z kością w późniejszym terminie, nawet po kilku latach użytkowania. Aby tego uniknąć, bardzo ważne jest dalsze dbanie o implanty, tak samo jak o zęby własne, a może nawet bardziej. Konieczne jest dbanie o higienę jamy ustnej, używanie specjalistycznych produktów, a także co najmniej raz na pół roku wykonywanie profesjonalnej higienizacji w gabinecie stomatologicznym. Musimy pamiętać, że domowymi środkami nie jesteśmy w stanie oczyścić zębów z bakterii tak dokładnie, jak zrobi to wykwalifikowana higienistka. Zabiegi higienizacyjne należy połączyć z wizytami kontrolnymi u swojego lekarza, który każdorazowo wykona zdjęcie R T G, na którym oceni stan kości wokół implantu. W przypadku widocznych zmian wczesne ich wykrycie pozwala na wdrożenie odpowiedniego leczenia i wyeliminowanie problemu bez większej ingerencji. Na wczesnym etapie jest to proste. Im później zauważymy problem, tym trudniej będzie go wyleczyć. Podsumowując, chociaż ryzyko komplikacji po implantacji zębów istnieje, odpowiednie planowanie, staranna higiena i regularne kontrole mogą znacznie je zminimalizować. Wybierając doświadczonego specjalistę i stosując się do jego zaleceń, pacjenci mogą cieszyć się korzyściami płynącymi z posiadania implantów przez wiele lat, często do końca swojego życia. Jeśli chciałbyś dowiedzieć się, jakie są możliwości leczenia w Twoim przypadku, skontaktuj się z opiekunem pacjenta lub umów się na wizytę w naszym gabinecie. Serdecznie zapraszam. Na dziś to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeśli chciałbyś się dowiedzieć, w jaki sposób można zrekonstruować Twoje braki zębowe oraz jakie są koszty takiego leczenia, umów się na rozmowę z naszym opiekunem pacjenta. Więcej szczegółów znajdziesz na stronie implanty stomatologiczne kropka p l, na którą serdecznie Cię zapraszam.